Hej, witajcie w książkowym Miszmaszu, miejscu, gdzie książki mają kły, a literatura nie zna litości. Dziś zabieram was do świata, który już znacie, ale nie takiego, jakim go pamiętacie, bo Zahred wraca. I nie potrzebuje miecza. Teraz wystarczy, że spojrzy, że się uśmiechnie, że szepnie coś nieodpowiedniej osobie. To Jadeitowy Pająk Michała Gołkowskiego, trzeci tom trylogii Świat we krwi i być może najlepszy. Zahred. Imię, które w tej serii znaczy jedno – zagłada. W Pierzastym wężu był jak wcielona katastrofa, nieśmiertelny, brutalny, pozbawiony empatii. Cichy, ale zawsze obecny, jakby przynależał nie do świata ludzi, ale do czegoś starszego. Do samej historii, która zresztą przez jego obecność zaczyna się wyginać. Ale w jadeitowym pająku ten obraz się zmienia, bo Zahred, choć z pozoru taki sam, zaczyna działać inaczej. Już nie szuka walki. Nie musi. Teraz jego siłą nie są pięści, ale obecność. Nie zadaje ciosów. On je wywołuje u innych. To fascynujące, jak Michał Gołkowski prowadzi tę postać. Wielu autorów, mając takiego bohatera, próbowałoby go albo uczłowieczyć, dać mu wewnętrzne rozterki, może jakieś przebłyski moralności, albo zrobić z niego jeszcze większego potwora. Ale Gołkowski wybiera trzecią drogę. Pozwala mu się rozwinąć nie w stronę serca, ale w stronę umysłu. Zahred staje się kimś w rodzaju niewidzialnego króla. Pajęczego boga, który niczego nie mówi wprost, ale wszystko sugeruje. Wystarczy, że stanie obok kogoś ważnego, albo że milczy w odpowiednim momencie i już coś się zmienia. Ktoś zaczyna panikować. Ktoś inny podejmuje decyzję, która prowadzi do masakry. Co ciekawe, Zahred sam nie zawsze wie, co wywoła, ale nie musi. On obserwuje i rozumie coraz więcej. Zaczyna dostrzegać, że prawdziwa siła nie leży w krwi, tylko w słowie, w reputacji, w aurze. A to, co najbardziej przeraża, to świadomość, że ta zmiana nie jest wynikiem przemiany moralnej. On nie staje się lepszy, on po prostu staje się skuteczniejszy. I właśnie dlatego Zahred w jadeitowym pająku to już nie broń masowego rażenia. To coś o wiele bardziej niebezpiecznego, strateg. Cień, który porusza pionkami, czasem nawet nieświadomie. I powiem wam szczerze, to właśnie taki Zahred zostaje w głowie na dłużej. Bo z potworem można walczyć. Ale co zrobić z kimś, kto tylko patrzy i pozwala światu się rozsypać?
W Jadeitowym Pająku Michał Gołkowski po raz kolejny przenosi nas w sam środek Mezoameryki. Ale to już nie jest to samo tło, które znamy z pierzastego węża czy obsydianowego motyla. Tam mieliśmy wielkie zderzenie cywilizacji, pierwsze kroki Hiszpanów na azteckiej ziemi, brutalne rytuały, wyprawy i konkwistę. Tu wszystko staje się bardziej subtelne, bardziej gęste, bardziej pajęcze. Tło fabularne w trzecim tomie jest jak rozbudowana, wielowarstwowa sieć. Miasta państwa, rodzime wierzenia, sojusze między plemionami, które nie ufają sobie ani trochę, władcy, którzy patrzą na siebie wilkiem przez dym kadzideł i Zahred, który pojawia się gdzieś pomiędzy tym wszystkim jak kropla trucizny w czystej wodzie. Gołkowski nie odpuszcza realizmu. Opisuje ten świat z niemal antropologiczną dokładnością, od szczegółów architektury przez zasady lokalnych rytuałów, aż po sposób, w jaki prowadzi się dyplomację między wodzami. Czujesz, że wszystko, co czytasz, mogłoby mieć swoje odbicie w realnej historii. Gdyby nie Zahred. Gdyby nie to jedno potężne ale. Bo to właśnie jego obecność sprawia, że historia zaczyna się rozwarstwiać. Gdzieś w tle czuć alternatywną wersję przeszłości, taką, w której jeden człowiek, nieśmiertelny, niemy, okryty runami, może nieświadomie zmienić bieg wydarzeń. I nagle okazuje się, że drobna decyzja, jedno spojrzenie, jedno słowo wypowiedziane przez nie tę osobę potrafi wywrócić do góry nogami losy całych królestw. Najbardziej imponujące w Jadeitowym Pająku jest to, jak płynnie Gołkowski scala fakty i fikcję. Jak umiejętnie korzysta z mezoamerykańskich mitów i struktur społecznych, by zbudować świat, który nie tylko działa, ale też wciąga cię całym sobą. Czujesz duszne powietrze dżungli, słyszysz nawoływania kapłanów z piramid, widzisz pajęczynę i nie wiesz, czy już w nią wpadłeś, czy dopiero się zbliżasz. Ten świat nie jest tylko tłem. To pełnoprawny bohater powieści. Zmienny, nieprzewidywalny, groźny. I co najważniejsze, działa w zgodzie z własną logiką. Jeśli coś się w nim wydarza, to nie dlatego, że tak chciał autor, ale dlatego, że ten świat sam się tego domaga. I właśnie w tym tkwi największa siła Jadeitowego Pająka. Bo kiedy wchodzisz w tę historię, to nie jak do opowieści, tylko jak do rzeczywistości, z której nie da się uciec.
Jadeitowy Pająk. Ten tytuł to nie przypadek. To metafora, która splata wszystkie warstwy tej historii. Bo świat przedstawiony przez Michała Gołkowskiego to nie tylko mapa terytoriów, miast i dżungli. To coś znacznie bardziej skomplikowanego. To sieć. Niewidzialna, ale wszechobecna. I ta sieć nie jest z pajęczyny, tylko z przeznaczenia, przepowiedni, ludzkich błędów i boskich ambicji. W tej książce każdy bohater, od władcy po niewolnika, jest tylko punktem na tej sieci. Czasem porusza się swobodnie, ale najczęściej szarpie się, próbując z niej uciec. Niektórzy nawet nie wiedzą, że już są schwytani. Inni udają, że mogą pociągać za nici. To, co Gołkowski robi tu genialnie, to pokazanie, jak wielkie siły religijne, polityczne, metafizyczne wpływają na losy jednostek, a jednocześnie jak bardzo te jednostki same są odpowiedzialne za swoje decyzje. Czy Zahred jest tylko pionkiem? Czy może sam tka swoją sieć, w którą wplątuje wszystkich wokół? I nie chodzi tylko o azteckich bogów, którzy domagają się krwi. Chodzi o wszystko, w co wierzymy. O to, co jesteśmy gotowi zrobić w imię jakiejś większej idei. O to, co poświęcamy, by przetrwać, a co poświęcamy, by nadać swojemu cierpieniu sens. W Jadeitowym Pająku granica między człowiekiem a Bogiem się zaciera. A najbardziej przerażające jest to, że czasem to nie Bóg zsyła zło, tylko człowiek, który uwierzył, że ma boskie prawo do decyzji. I właśnie dlatego ta historia tak mocno zostaje w głowie. Michał Gołkowski to autor, który z alternatywnej historii zrobił nie tylko styl, ale oręż. W Jadeitowym Pająku po raz kolejny udowadnia, że przeszłość nie jest dla niego dekoracją, ale polem bitwy o wyobraźnię czytelnika, o prawdę emocjonalną, a czasem nawet o moralność. I robi to z rozmachem, który nie przesłania precyzji. Nie chodzi tu o historię, jaką znamy z podręczników. Gołkowski bierze realne nazwiska, wydarzenia i wierzenia i splata je w opowieść, która jednocześnie brzmi prawdziwie i odrealniona. Cortés, Montezuma, hiszpańscy konkwistadorzy, kapłani Azteków, upadek imperium – to wszystko tu jest. Ale nie jako suche fakty. To żyjący, pulsujący organizm. I wtedy wchodzi Zahred. Postać całkowicie fikcyjna, niemal mityczna, a mimo to idealnie wpasowana w ten świat.
Zahred nie niszczy autentyzmu, przeciwnie, podkreśla go. Jest jak wirus w systemie. Coś, co zmienia bieg wydarzeń, ale tylko o milimetry. Na tyle subtelnie, że zaczynasz się zastanawiać, a co jeśli coś takiego naprawdę mogło się wydarzyć? Gołkowski nie tworzy alternatywnej historii w sensie fantazji o co by było gdyby. On pisze historię, która jest na granicy możliwości. Jego świat to lustro dla naszej rzeczywistości, nie tyle jej zaprzeczenie, co prowokujące pytanie, czy wiemy, jak blisko byliśmy innego końca? I choć autor bawi się faktami, robi to z szacunkiem. Nie trywializuje wierzeń Azteków, nie karykaturuje chrześcijańskich konkwistadorów. Zamiast tego pokazuje zderzenie cywilizacji, gdzie żadna nie wychodzi z tego czysta. Gdzie krew płynie nie tylko z mieczy, ale z przekonań, które prowadzą ludzi do ołtarzy i na stosy. To właśnie dzięki tej dbałości o szczegóły i odwagi w opowiadaniu Jadeitowy Pająk staje się czymś więcej niż powieścią. To rewizja historii, nie w sensie faktów, ale sensów. A Gołkowski to nie pisarz. To kronikarz świata, który mógłby istnieć. I może nadal istnieje, tylko nieco głębiej pod powierzchnią. Jeśli podobał ci się pierzasty wąż i obsydianowy motyl, Jadeitowy Pająk to obowiązek, a jeśli jeszcze nie znasz tej trylogii, to może lepiej nie zaczynaj, chyba że jesteś gotów na książkę, która zostawia ślad. Jak jad. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zostaw łapkę, komentarz i suba, bo Zahred patrzy. Cześć!